Ludność polityczna kombinuje jak może przed wyborami prezydenckimi i wykorzystuje każdą okazję, żeby wspomóc swojego kandydata. Choćby wczorajsze święto Trzech Króli. Pani Krystyna Sibińska, posłanka wybrana z listy K O, opublikowała na Twitterze wpis, w którym wytłumaczyła, jak należy rozumieć skrót K plus M plus B dwa tysiące dwadzieścia, czyli Kidawa Małgorzata Błońska prezydentem R P w dwa tysiące dwudziestym roku. No trochę jak Kamil Norwid Cyprian, nie? No, wpisała pani Krystyna, co wpisała. Może za dużo kadzidła było przed wpisem, nie wiem. No i internety jej zaraz odpowiedziały coś w stylu K plus M plus B, to, to, to znaczy kochamy Małgosi Bełkot, ktoś mówi brednie. Ale takie rozkminianie skrótu K plus M plus B do celów politycznych to jeszcze nic. Kiedyś jacyś angielscy teologowie podali w wątpliwość płeć Trzech Króli, twierdząc, że w Biblii, przynajmniej w jej angielskiej wersji, nie ma nic o tym, czy byli oni mężczyznami, czy kobietami. I nie można wykluczyć, że byli właśnie kobietami. Raczej przytomnie wykluczono, że trzej królowie byli dziećmi. Ale kobietami czemu nie? Czyli K plus M plus B, no to na przykład Kidawa plus Małgorzata plus Błońska. Trzy panie, zgadza się? Czyli jak widzimy, w nowym, głębszym, nowoczesno-teologicznym świetle ukazuje się wpis pani Sibińskiej. Co oczywiście nie wyklucza, jak wcześniej wspomniałem, nadużycia kadzidła. Jasne. Chociaż już tak na poważnie, to w tegoroczne święto Trzech Króli my mieliśmy, czy raczej mamy trzech polskich króli czterech skoczni. Bo trzech Polaków wygrało w historii turniej czterech skoczni, czyli K plus M plus B, czyli Kamil plus Małysz plus y, Bdawid. Król Bdawid, o.